Cześć widzowie. Dzisiaj góra.
Dzisiaj kutasior jeden, dwa, trzy.
Nowa koszuleczka.
Radio cek, radio cek.
Nie wiem, czy jest włączony, bo się nie świeci.
A przytrzymałeś?
Aha.
O, teraz, jak na zielono.
No. Trzy raz, siemanko. Kutasior jeden, dwa, trzy przy mikrofonie, jak mnie słychać? Halo, halo. Co, dwie dyszki?
Mam takie coś uczulenie, nie, że masło w pójdzie, ale ręce takie są, wiesz, nienaładowane.
Mhm. A to nie, to ja fajnie, fajnie.
Telewizja T V N, to robi na osiemdziesiąt siedem i pół.
Dziś sponsoring jest tej wody. I nałęczowianki.
A i robimy kolejną reklamę Sudety Plus.
Tak jest.
To się nagrywa?
Na każdym odcinku jest antyreklama.
Nie kupujcie Sudety Plus.
Tak jest. I jurajski.
To się nagrywa? No i reszta jest spoko, dobrze smakuje.
Ale jest ściekowa.
No, nagrywa się? No, robię reklamę.
Nie, nie nagrywa się.
Chciałem zrobić profesjonalny reklamę.
O kurwa, ja mu wchodzę w kadr.
Sopocie.
Co? Kiedy? No sapał się, ale to nie ma sensu w ogóle z takim rzeczą.
Co on powiedział teraz?
Chyba jest trochę lepiej. Tak mi się wydaje, że jest trochę lepiej. Ale to i tak nie jest perfekto, no ale.
Zawsze to zmieniamy dwadzieścia na dwadzieścia pięć. Teraz kurwa taka było inaczej, kurwa.
No, no, no. Jest jednak różnica tej masy, rozłożenia tego ciężaru. Inaczej się wyciska.
Inaczej to leży na łapie.
Cięższa jest po prostu, no. Niż dwadzieścia i pięć dołożone.
Zajebiście. Ale stresuję się, wiesz?
Tak?
No to jednak taki ciężar, że...
Wiem, co się jest. Ale zrobisz, zrobisz. Ja wierzę.
Kurwa jebana.
O, ale krzywo, kurwa. O, dobra, już nie. Przecież i tak jest krzywo. Ej, albo krzywo złapałeś, albo coś było nie tak, bo ci prawa ręka zjeżdżała.
Poczułem, poczułem troszkę, wiesz?
Musiałeś kontrować.
Nie wiem, nie wiem czego to była wina. Załóż. Seria wy.
Racja. Dominik Wilk, pierwsza seria. osiemdziesiąt siedem i pół kilograma na sztandze. Zobaczmy. Sześć powtórzeń.
Bo ty jebana. Ej, kurwa jebana.
Ale mocno.
Trzy, dwa, jeden.
Tak.
Kurwa jebany.
Zajebiście.
I nie było na siedem?
Sześć.
Kurwa, myślałem, że na siedem, nie?
Też liczyłem sześć.
Tak? Dobra.
Ale może mogliśmy się...
Ła, ale ładnie, lekko, lekko w chuj, lekko w chuj.
I tak się stresowałem, kurwa, bo to zobacz no. Got jest S M S, a to taki stresik był.
O kurde.
Bo zaraz pierdolniesz ty. A ja jestem pewny, że zrobię, nie musisz mi wynosić. Możesz, a jak stań, stań na wszelki.
Dobra. Stanę.
Tak, ja wczoraj cynamon, także ja wiem, że w trzech na osiem będzie.
Uuu, cynamonik. Dlatego tak kurwa urosła.
Cynamonik wjechał.
Dawaj mocno, rozpierdalasz ją.
Normalny słabo, normalny chuj.
Tak jest. Tak. Dobrze, siedem.
Ale ją rozjebie.
Zajebiście.
Ile dyszka?
Ja poproszę dyszkę, tak. dziewięćdziesiąt. Samowystarczalność, widzowie.
Co mówisz?
Ja od kolejnego tygodnia się wpierdalam, to zacznę.
Proszę Państwa, tak wygląda człowiek po Seven Daysie.
Sigma.
Pauzą.
Bułkę sezamowej.
Tak jest. Zobaczmy na to wyciskanie. Piękny ruch.
Zobacz.
Piękny.
Zajebiście.
Bułka sezamowa to jest to.
Rozjebię to, kurwa. Na sześć i chuj.
Dawaj, kurwa. Brian Ludyga. Brian Bryła Ludyga. Pierwsza seria sto kilogramów, sześć powtórzeń. Zobaczmy. Wynosimy?
Poproszę.
Tak jest.
Trzy, cztery.
Tak. Mocno dawaj. Mocno szósty, dawaj!
Weź. Jebane jest ciężkie w chuj.
Ale kurwa jest dobrze. Co? Ładnie w chuj, no fajne wyciskanie, bardzo ładne.
Chujowo.
Nagrywa się? Ale się zjebałem, widzowie.
Teraz włączyłem.
<laughs> Jebie kałem w chuj. Dominik Wilk, druga seria.
Rozkurwiator trzy tysiące, kurwa.
Dawaj mocno. Dominik Rozkurwiator trzy tysiące sześćset.
Dawaj, dawaj już, kurwa.
Dawaj.
Jedziemy z dziwką. Trzy, dwa, jeden.
Dawaj mocno. Ładnie.
To jest to, dawaj mocno.
Tak.
Mocno ostatni, dawaj na mnie.
Dawaj ten szósty. Mocno, mocno. O kurwa. Ale szybko.
Ale krzywo odłożył.
Ten piąty, wiesz. Wolno, a szósty?
Fajnie, fajnie, no.
Wystrzał.
Ale to jest coś takiego, że tak już leży na łapach, że nie wiesz, czy wyciśniesz. Po prostu. Chodzisz, wiesz, nie wiadomo na dół. Jakbyś miał, nie wiem, jakiś wykres matematyczny.
Tak. Sześć. Dawaj mocno. I mocno na mnie. Tak. Stwierdzam, że nie będę robić takich do dupy powtórzeń. Zejdę ładnie i będę ładnie pchać. Jak mi znajdzie i nie zrobię na trzy dwa, mam to w dupie po prostu.
Rozumiem.
Już mnie nie interesują te wszystkie powtórzenia na pięć, na sześć.
To może zmniejsz, dziewięć pięć. Twardo? Okej.
Chcę tym twardo zrobić ładnie.
Dobrze.
Zobaczyć, ile jestem w stanie.
Okej, okej. Ale tempo. Max Verstappen, tu, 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 tu.
Jest limit urządzeń? Na pewno można.
Max Verstappen, tu, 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 tu.
Możesz stanąć. Chuj w tą przerwę już.
Co?
Chuj w tą przerwę. Już mnie nie interesuje ta przerwa.
Bryan Ludyga Bryła, aka Bryła, aka Rozkurwator. Druga seria sto kilo.
Trzy, cztery.
Raz. Piękne powtórzenie, dawaj, dwa. Trzy, na mnie.
Weź. To jest kurwa bez sensu. Ja pierdolę.
Ale zrobiłbyś jeszcze kurwa z dwa.
Jakby mi tak łokcie spierdalały, to tak. Ale nie tak ładnie.
Widzowie, powiem wam teraz po cichu, na łóżko. Bardzo ładna suka siedzi sobie przy przysiadzie. Taka podchodzi pod trzydzieści lat, ale jest bardzo ładna. Opowiadam widzom o pewnym zjawisku.
Oni widzieli. Oni widzieli.
Co?
Oni widzieli.
Zjawisko?
Dawaj, dawaj. Trzy, dwa, jeden.
Mocno, teraz się skup. Mocno, dawaj szósty, dawaj. Mocno, dawaj, pchaj.
Nie, nie. O kurwa.
Kurwa, tak blisko.
Ale dziwka jebana. O chuj.
Ale blisko było, kurwa. Już, już tak szło.
No już to miałem, już to miałem.
Już to miałeś w chuj. Szkoda, że spadło.
We wtorek siódemki.
Ładne wyciskanie.
Sześć, dawaj. Siedem. Osiem.
Uff.
Trzy, cztery.
Raz. Dawaj mocno do góry, dawaj.
Weź.
Było?
Teraz też, no.
Czyli coś jest z tą piątką, e, dziesiątką nie tak. Mm. Mm. <laughs> Widzowie, jeśli mnie słyszycie, dajcie jakieś rady, jak podszkolić się pod muscle upa, bo próbuję pod niego podejść, bo jednego muscle upa, ale średnio idzie. Więc jak macie jakieś rady, to poproszę. Mm.
Mógł się wziąć stąd?
Nie.
Dzięki.
Ups. Ale mocno.
Kurwa mać. Jakby tata ćwiczył, to by był dojebany. Ale nie ćwiczy.
No. To co, pomóc ci jak coś?
Nie.
Dobrze.
Już ta koszulka kurwa mnie ciągnie do chuja. Coś rozpierdolę zaraz.
Na dole jest w ogóle w chuj ludzi. Także lipa. Mam nadzieję, że to się zwolni, dopóki nie pójdziemy tam.
Niedobrze.
Mocno do góry.
To pierdolę.
Pięć?
Cztery.
Jeszcze byś zrobił ten piąty, odpuściłeś.
Nie zrobiłbym, bo mnie puszczał chwyt. Ogólnie dobry przekaz się zrobił mimo wszystko.
Ale mi rozjeba. Co?
Dobry przekaz się zrobił.
Jaki?
Że może iść chujowo, ale trzeba robić po prostu. Tak.
Nie kupujcie tych frajerskich słuchawek J B L, kurwy jebane.
Jebać.
Spadają, kurwa, jak robisz podciąganie. Jebać tego producenta w dupę, kurwa.
Myślę, że to jest... Myślę, Dominik, że to jest ten moment, żeby robić sponsoring.
Teraz?
I antysponsoring.
To najpierw anty, na, na skosie zrobimy coś więcej.
Czekaj. Anty?
Anty? Nie kupujcie J B L-ów.
Mogę wziąć? Dominik, powiedz, czego się nie toleruje tutaj, kurwa, jakiej wody?
Jebać Sudety Plus.
Tak jest, Sudety Plus i Jurajska Ściekowa Woda. Pozdrawiam. Zmiana kadru. Jebać J B L-a, chujową firmę słuchawek.
Łańcuch gdzie dałeś mój?
Tam nie ściągnąłem ci, bo był przekaz.
Jasne.
Przekaz dla dobrych ziomeczków, którzy subskrybują kanał Bryła.
Patrz, nie dość, że po tygodniu całym...
Może pokaż do kamery, pokaż to do kamery. To trzeba uwiecznić.
A nie mam mikrofonu.
Ja ci dam.
Po jednym tygodniu słuchawka zaczęła tak chodzić, kurwa, w ogóle się nie trzyma. I jak, jak robicie, kurwa, podciąganie, to spadają słuchawki, nie kupujcie. Jebane słuchawki, kurwa.
Dam mu moje zaraz. Jak sobie słucha, to niech bez sensu, żeby w tych chujowych J B L-a.
No jeszcze ma dwadzieścia procent.
Widzowie, macie przynajmniej ten... Jak to się nazywa?
Antyreklama?
Nie, nie.
Co?
Przekaz, tylko jak mówisz komuś na przyszłość, to za radę.
Przekaz. Nie przekaz. Rada, o. Też zapomniałem.
Coś takiego. Macie radę, żeby ich nie kupować po prostu, są do dupy.
No. Ej.
Wyjebałem. Nawet nie mogę skos zrobić.
Ogólnie było przełożenie, widać. Kurwa, masło w chuj, masło w chuj.
Osiem. Osiem.
No.
Jedna, poproszę.
Masz?
Mam, mam.
Ja tylko dwie serie to mogę wynosić.
Dobra. W porządeczku.
Czekaj, dobra.
Mocno jedziesz, no kurwa.
Bierzesz tą kurwą.
Na ile miał być?
Na sześć.
Na sześć.
Zajebiście.
Nie wstanę. Może ci pomóc? Mógłbym co najwyżej zrzucić. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Masz?
Mam.
A ja powinienem zrobić przednie, ale... Ej, na czwórce jeszcze.
O kurde, byśmy zrobili. <laughs> O, ale byłby przypał.
O, trzydzieści osiem na czwórce.
Wiesz, jak się ciężko to je wynosiło? Tak?
Dobra. Czekaj. Czekaj, dobra. Kurwa, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wystarczy. Pomógłbyś mi? Paweł? Mógłbyś jedną?
Jasne, jasne, jasne.
Ja drugą wezmę, spokojnie. Ale tą jedną. O. Szybka akcja. Dawaj.
On dziś to ma.
On jest taki uparty, że nie weźmie ode mnie tych sławek. Masakra.
Jest, Dominik jest uparty.
Serio. Jesteś uparty jak osioł, wiem, że tego słyszysz. Wiem, że to słyszysz. Prawdopodobnie coś jesz teraz, jak to, jak to słuchasz.
Co kurwa?
No on będzie to oglądać.
Aha, faktycznie, no. Dobra, miało to sens, co powiedziałeś. Dawaj moc. Ciekawe co?
Nie bądź taki uparty.
Pewnie, pewnie wpierdala obiad właśnie w tym momencie.
Możliwe.
Napiszcie widzowie, co robicie w tym momencie.
O, oj, smacznego widzowie. Tak.
Smacznego, tak jest. Jeśli oglądacie to do obiadku, smacznego.
Już poszedł.
Poszedł w chuj.
Dobra, widzowie, proces stworzenia miniaturki. Ustawia się trzech zjebów.
Ale spięło jak pierdolę.
Napina się.
Co mam zrobić?
Co masz zrobić?
No?
Co tego ci się żywnie podoba? Czekaj, bo jest krzywo.
To ja teraz więc siadam gaś.
Dobra.
Kurwa, dawaj jeszcze raz. Ale tu masz kurwa górkę, nie?
A to czekaj, to musimy tu jak.
To tak napinam w chuj.
Poczekaj. Jeszcze raz.
Ja nie mam nic.
A co, co, będziesz wycinał zdjęcie, czy co?
Będę wycinać zdjęcie.
Już, kurwa?
Wystarczy.
<laughs> Wyglądamy jak zjeby.
Ja w tej koszuleczce to wyglądasz jakbyś...
O kurwa, żeś mi to spuścił.
Sorry. Ja się tak czułem, podobałem.
Jest na trójce.
<laughs> Teraz byś, kurwa, miał wyciskanie.
A!
<laughs> Ostatnia seria Brian Bryła.
Czekaj, czekaj, dobra.
Zobaczmy.
I'm strong.
Eins, zwei,
I'm stronger. I'm bigger. I'm the fucking best.
vier, dawaj, fünf, dawaj, sechs, dawaj, dawaj, góra.
Nie wiem, widzowie, czy widzicie tą panią tam w fioletowych spodenkach. Bardzo ładna pani. Bardzo ładne pośladki.
Ja pierdolę. Paweł.
No to...
Patrzę teraz.
Ale nie, ja powiedziałem, że ma bardzo ładne pośladki. No tamta w fioletowych, no ma bardzo ładne pośladki. Tak, no.
Co?
<laughs> Jeśli pani to ogląda, niech pani napisze w komentarzu jeden.
Dobrą ma pani formę.
Tak, naprawdę, dobra forma. Jest to komplement. Tak. Chwila. Niech pani zobaczy, ile mi do pani brakuje.